Dobry moi drodzy. Dzisiaj przygotowałam taki zestaw zdrapek za 30 zł, czyli kolejna próba z wielką czarną perłą. Powiem Wam, że zdrapałam taką jedną sztukę poza kamerą i było pod dolarkiem 30 zł. No a oczywiście na odcinku tu pewnie pokażę się jak zwykle. <laughs> Oczywiście zodiaczek mój ulubiony. Czas na premię. Dawno jej nie miałam i dużo kasy. Także dwie po 10, dwie po 5. Taki zestaw mały, ale zobaczymy, co tu się uda wydziabać. Dużo kasy numer 7. Także szukamy 33, 34, 9 i 1. Ta zdrapka mi jeszcze nigdy nie dała dużo kasy, ale trzeba próbować do skutku. O, proszę bardzo, jest 33. 12, 11, 7, czyli numerek 7 szczęśliwy. 2. Tu jest 34, kolejna wygrana. 4, 31, 16 i 22. I co tu mamy? Pod 33 piąteczka i pod 34 druga piąteczka, dyszka, dużo kasy. Także powiedziałam, że zdrapka mi nigdy nie dała dużo kasy i dzisiaj pomnożyła swój wkład. Bardzo ładnie. Dyszka odzyskana. Czas na premię. Zdrapka, która pięknie zaskoczyła na premierze. Także ją polubiłam i zaraz zobaczymy, czy dalej. Później jak próbowałam, to tak troszeczkę słabo, ale zaraz zobaczymy. Numer 32 i szukamy 32, także zobaczymy, czy to dobra wróżba. I co ja tu odkryłam? Portfel, portfel. Hura, hura. A tak sobie myślałam, chyba źle celuję. Coś mi się tu dziwnego odkrywa. <laughs> 19, 33 i 21. Już mi się tu kontrolne wydziabały, ale ja nie wiem, nie pamiętam z wszystkich zdrapek po prostu. Nie pamiętam tych kontrolnych. 30, 13 i 28, czyli portfelik tylko wygrany i tu jest piąteczka. A na premierze pod portfelikiem miałam bardzo piękną kwotę. Także druga za piąteczkę szczęśliwa. Kontrolne B. Portfelik pełny. No to sprawdzamy Zodiak. Zodiak ma numerek 23.
Tutaj zbliżam i szukamy. No gwiazdki to już wysyp gwiazd miałam. Teraz bym tak chciała zobaczyć księżyc. A jest Ziemia, Słońce, Sputnik, kotwica, planeta, teleskop, syrena, konik, portyk, flaming, lira, jednorożec, chmura, miś, delfin. No, co to, zodiak? Zawsze mi dawałeś wygrać, a tu co? A tu pusto. No dobra, czasami się może zbuntować, nie zawsze będzie sypać tymi gwiazdami. Dobra, kontrolne różne i teraz nasza ostatnia premiera, czyli Wielka Czarna Perła z numerem 17. I tutaj dolarek albo pierścionek, a jest wiśnie. Są wiśnie, a nie jest. Wiśnie, naszyjnik, podkowa, tulipan, prezent, klucz, kwiatek, bransoletka, cytryna, korona, muszka. O, gwiazdka. Gwiazdka tam miała być w zodiaku. Tutaj mi nie jest potrzebna. Tu jest winogronko, kłódka, zegar, trofeum, ananas, narty, szpilki i słońce. Czyli dwie zdrapki po 10 poległy OLD, czyli są puste, ale za to połowa wkładu się zwróciła, ponieważ jest 15 zł w tych za piątkę. Także fajnie. Na kolejne zdrapeczki wpadło. Połowa zwrócona. Nie jest źle. Ja jestem zadowolona. Jak połowa zwraca, to jest fajnie. Także odcinek udany. <laughs> Ja się nawet z tego cieszę. Dziękuję Wam pięknie, kochani, za obecność, za oglądanie. Jestem troszeczkę mniej aktywna może na Waszych kanałach i u siebie w komentarzach, bo jest piękna pogoda i wykorzystuję czas na ogród. Troszeczkę trzeba w roślinach popracować, nowe posadzić, żeby było pięknie wkoło domu. Także dużo pracy zabiera mi ogród, ale nadrobię. Postaram się nadrobić, w wolnej chwili pooglądać Wasze filmiki, poodpowiadać na komentarze.
Także proszę o wyrozumiałość i cierpliwość. Jestem cały dzień praktycznie poza domem, żeby tam wykorzystać tą piękną pogodę, bo jest cudownie, jest naprawdę lato. Także takiej pięknej pogody wszystkim Wam życzę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!